Cześć dziewczyny, to będzie bardzo dobry dzień. Często się zamartwiacie? Często myślicie o tym, że jesteście załamane, bo jest wam ciężko, bo korki, bo polityka, a w ogóle wkurza was polityka? Wkurza was coś, co słyszycie? Dziś mam bardzo cenną radę. Martwmy się tylko tym, na co mamy wpływ. A na co mamy wpływ? Wpływ mamy tylko i wyłącznie na siebie, na to, co myślimy, co mówimy i co robimy. To jest nasze, ponieważ każdy z nas tworzy osobny byt i my tylko możemy wpłynąć na to, co zależy od nas. Jeżeli coś jest niezależne od nas, nasz szef, nasi znajomi, nasze dzieci, to co pomyślą, to co powiedzą, co zrobią, na to nie mamy totalnie wpływu. Warto zastanowić się i zrobić sobie taki wykres, takie trzy kręgi. Na co mam wpływ, co mam pod kontrolą, na co mam pośredni wpływ i na co totalnie nie mam wpływu. Bo ja nie mam wpływu na to, jaka będzie pogoda, a wstaję i mówię, kurczę, okropna pogoda, jak tu mi jest źle w życiu. Ja nie mam wpływu na to, co dzieje się w polityce, ale mogę się denerwować niepotrzebnie. Mogę stać w korku i złorzeczyć, że po prostu stoję w tym korku i gdzieś nie zdążę. Pytanie po co? Bo jaki ja mam na to wpływ? Jaki ja mam wpływ na to, co zrobią inni ludzie, co sobie o mnie pomyślą, co o mnie powiedzą? No nie mam na to żadnego wpływu. A jeżeli nie mam na to żadnego wpływu, to po prostu się tym nie zajmuję. Po prostu to odpuszczam. Ostatnio zarzucono mi, że jestem złą matką. No bo twój syn zdaje maturę, a ty się w ogóle nie przejmujesz. A ja mówię, a jaki ja mam na to wpływ? To jest jego życie, jego egzamin. To on pójdzie i to on będzie zdawał. Ja za niego nie pójdę, nie usiądę i nie napiszę. A co mi to da, że ja będę całymi godzinami siedzieć i rozpaczać, jak biedny zda czy nie zda? Jak nie zda, to będziemy myśleć, jak ja mu mogę pomóc, jak mogę go przygotować do poprawki, bądź w jakikolwiek inny sposób. Zatem warto odpuszczać to, na co nie mam wpływu. Jeżeli stoję w korku i się wkurzam po prostu na ten korek, że nie zdążę, że to, czy tamto i złorzeczę i wyzywam. Pytanie po co? Co mi to da? To na pewno mi da tyle, że stracę energię, ale wcale mi nie pomoże w rozwiązaniu mojej sytuacji, że spóźnię się do pracy.
I <clears throat> ja za każdym razem sobie, kiedy mówią o mnie, kiedy mnie oceniają, to sobie myślę, to jest ich problem, co oni o mnie myślą, co oni o mnie piszą. To nie jest mój problem. Ludzie na Krecie podobno żyją 10 lat dłużej. A wiecie dlaczego? Ponieważ oni uważają, że jeżeli masz problem, który nie zależy od ciebie, to usiądź i poczekaj. I tego Wam życzę.